Dzisiaj spędzę dwadzieścia cztery godziny z widzami, ponieważ jesteśmy na obozie Czajnika i idziemy na pierwsze spotkanie z obozowiczami. Przyjechaliśmy, jest już Jordan, opiekun kidosów, jest Wika, tutaj kierownik, jest Wekto.
To ty jesteś?
Zmęczony.
Jaki?
Zmęczony.
Ja jestem tutaj z Julką.
Jest troszkę inaczej niż na obozach Justka, co możecie zobaczyć na kanale u Justka, ale też jest fajnie, także zaraz będziemy się widzieć z dzieciakami, będzie Q and A, będą zdjęcia, także warto przyjeżdżać na obozy Czajnika i na obozy Justka.
Przyjeżdżajcie!
Wspólnie z ekipą poszliśmy na spotkanie z dzieciakami, ale niestety przedtem stało się... Pszczoła mnie urządliła, nie jest za ciekawie. Ała, nie mogę, no tak mnie urządliła, no.
No.
W pierwszą minutę. Troszkę się stresuję. My jesteśmy dwa dni po Energylandii, gdzie spotykaliśmy was i to jest przecudowne uczucie, także nie mogę się doczekać następnych uczuć.
No.
Teraz właśnie będziemy mieć Q and A, gdzie nasi widzowie będą mogli nam zadać pytania, będziemy mogli się podpisać i chwilę z nimi porozmawiać, także zobaczcie, jak to wygląda.
Ola!
Dzisiaj e, weźmiemy do odpowiedzi może... O, może Ola.
Jak często nagrywacie filmy?
Jak najczęściej nagrywamy filmy?
Dwa, trzy filmy w tygodniu, tak się staramy.
Staramy, tak. Czasem zdarza się, że nawet pięć, a czasem się zdarzy, że nagrywamy do czajnika głównego, gdzie same nagrywki trwają nas trzy albo cztery dni.
Że
Drugim pytaniem na Q and A było, gdzie nasza ekipa poznała się z Jordanem.
Ja, Justek, Wera, Ostry i Czajnik poznaliśmy się sześć lat temu na Tango League. Prawie dwa lata temu ja i Wera dostałyśmy z dnia na dzień telefony, że zamieszkamy razem, robimy projekt. A z Jordanem się poznaliśmy tak, jak właśnie mówił, czyli przyjechał po prostu do nas do Warszawy, a wy to nie wiem, jak się poznaliście.
Jordan był opiekunem na obozie, który organizowaliśmy.
To było w tym miejscu tutaj. Tam, gdzie siedzisz, Karolina?
Dokładnie w tym miejscu. No ja też byłam opiekunką i tak się złapaliśmy.
No.
Słuchajcie, ten sos był tego wart po prostu.
No.
Dobra, tym razem dziewczyny były lepsze, ale zrewanżujemy się jeszcze.
To...
Wcale to nie było ustawione. <laughs> Nie no, żartuję.
To jest kłamstwo, wygrałyśmy fair. Mamy teraz podpisy i dostałam właśnie w prezencie figurkę Lego z moim kotkiem. Wera też dostała.
Ja dostałam z kijem baseballowym, ja naprawdę.
Można jeszcze jeden tutaj?
Z koleżanką usługę, że nie, że nie
Tak.
Ale zajebiście to wyszło.
Pierwszy raz mam tak, że ktoś przyniósł mi moje zdjęcia do podpisu.
I moje też są.
Kozak.
A moje?
Kozak.
No fajnie, dzięki.
Nie wiedziałem, że będziesz Jordan.
Fajnie.
Kozak. I to nasze słodkie zdjęcie z wyspy. Teraz jest czas na zdjęcia, jesteśmy już po kolacji i potem będziemy sprawdzać pokoje, kto będzie miał najczyściej w pokoju.
Jak tam? Dobrze, jest tu trochę dużo osób, bo jeszcze się z innych obozów złapali. Się w ogóle okazało, że z tamtymi chłopakami robiłam rok temu w tym samym miejscu fotę. Kumasz?
Udawaj, że jesteście chłopaki, się
Kono?
No.
matce.
To komplement.
Macie zdjęcie. To czemu nie? Słuchajcie, właśnie kupiliśmy sobie lody z Werą. Dzieci są już po kolacji, są po zdjęciach, po autografach. Idziemy zobaczyć, jak tańczą. Ale śmierdzi tu.
No pierdol, sorry. Żegnaj, adios.
Mega jest! Przyjeżdżajcie na obozy! Kupujcie bluzy!
Ale ona jest tańcem, popatrzcie na nią. Ona jest chodzącym tańcem! Chodzącym tańcem!
Generalnie, Jordan, to to można zaliczyć jako dyskoteka, nie?
I to najlepsza.
No i to najlepsza, bo na obozie czajnika, nie?
Po skończonej dyskotece poszliśmy na zabawy na dworze. Pierwszą aktywnością był Jordan, który zrobił wsad do kosza.
Słuchajcie, jak widzicie, teraz dzieciaki mają czas sportowy i wybrały piłkę nożną. Jordan i Vera z nimi grają. Ja tutaj robię za sędzię. Szybka piłeczka przed wieczornym spotkaniem z trenerami i potem idziemy sprawdzać pokoje.
Nie, spadła! Dobra, siema widzowie, stawcie super lajka, nara!
Team Jordan i Team Vera, ale Vera wygrała.
Brawo! Brawo, Vera!
Mała niespodzianka. Po spotkaniu musicie sprzątać w pokoju, bo ja i Vera będziemy chodzić i sprawdzać. Przyszedł czas, że ja, Jordan, Vera i Wika będziemy sprawdzać pokoje i zobaczymy, który pokój będzie miał najczyściej. No nie jest tu źle, powiem tak.
Cześć i wychodzimy. Lepiej niż u czajnika?
Na szczęście czajnik ma ze mną pokój, więc ma posprzątane.
A, to dobra, dobra.
Daj dziesięć na dziesięć domestosów.
Macie piątkę.
O Jezu, jak tu śmierdzi! Fuj! Ale mają czysto, ja pierdzielę. Ale tam jest syf!
Rozmawialiśmy chwilę z dziewczynami, które wręczyły mi przepiękny upominek.
A dobra, ja wezmę koszula.
O, dziękuję bardzo. No dobra. Lasek.
Jeee.
Jej!
Dobra, ci dostają sześć. Pakujemy się tutaj.
Następny pokój.
Gdzie oni są? Ujoj! Tu jest jakiś gang.
Wera, jaka ty jesteś wyluzowana! Ładnie pachnie.
No, to ja.
Dobrze, dobrze.
Ja uważam, że sześć.
Ostatni pokój dostał numer sześć i potem poszliśmy spać po mega ciężkim dniu.
Dobra, słuchajcie, jest ósma trzydzieści i idziemy budzić Jordanem dzieci. Zobaczcie, jak Jordan budzi.
Najlepsza fucha na świecie. Robimy zawsze to w ten sposób, że wybieramy jakąś piosenkę. Oni sobie już piosenkę wczoraj wybrali. Chodzimy, oni będą wszyscy wychodzić i śpiewać z nami i budzimy całą resztę. Lecimy.
Jak wam się spało?
Co się dzieje? Będziecie z nami budzić? No chodźcie. Idziemy dalej.
Co jest?
No i co? Co?
Wiecie, która jest godzina? Okazało się, że budziliśmy nie swoją grupę, po prostu z innego obozu z Jordanem, więc lekki przypał, ale lecimy już po swoją grupę. Po śniadaniu poszliśmy z dzieciakami na paintballa, gdzie przekazaliśmy im bardzo ważną informację. A o piętnastej już widzimy się z Justkiem i z Ostrym, ponieważ oni nas wymieniają na tym obozie.
Iś, iś, iś.
Mhm.
Jeszcze nie możemy doczekać.
Dzieci, dzieci nie wiedzą, na co się piszą z Ostrym.
Jej.
Jedź, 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 jedź!
Do dyspozycji. Ja nawet na leżącą trafiałem. Nie no, ogólnie z Julką to nie ma szans takie rzeczy.
Widziałam, nice.
Po paintballu było chwilę odpoczynku, później poszliśmy grać w kosza, gdzie oczywiście Wera wygrywała, a potem niestety dwadzieścia cztery godziny już się kończyły. Ale to nie koniec. Następnymi gościami byli...